Dramat źle użytej wolności prowadzi do prób stanowienia o sobie. I tak, kto Bogu nie ufa, prawdy nie poznał, a wolny jest. Próbuje siebie wymyślać i siebie usprawiedliwić, aby mieć rozwiązane problemy bez myśli o Bogu i bez Jego udziału. Różne są błędy poznawcze i wykonawcze. Grzech, wspólna cecha wszelkiej nieprawości, przenika ludzi i nie wystarczy ludzkie działanie, trzeba było boskiego miłosierdzia odkupieńczego, by grzechy zgładzić, ludzi łaską obdarzyć, do zbawienia doprowadzić. Ale ludziom ciągle jakby mało. Niedowiarstwo i nieufność to ich stałe choroby duchowe. Dlatego chcą być szczęśliwi, czyli syci, upojeni i beztroscy. Z tego powodu pozwalają sobie na wiele, na zbyt wiele, nawet na odrzucenie Boga, gdy Go nie biorą pod uwagę i żyją w sposób swawolny, bezrozumny. Któż takich utracjuszy pozyska? Miłość odkupieńcza Chrystusa jest dla wszystkich, ale przychodzi przez miłość Jego przyjaciół na ziemi. Dlatego Twoja modlitwa, gdy jest, pozyskuje łaskę nie tylko dla Ciebie, ale i dla tych, którzy są Ci drodzy, o których się troszczysz, zabiegasz. Niech Ci Pana Boga nie przysłaniają, bo nie mogą być bożkami, ale nawet tragiczna miłość Twojego życia nie będzie nadaremną, gdy wytrwasz w swoim miłosnym zatroskaniu do końca dni swoich.
Czyż Bóg, który jest Ojcem, naszym Ojcem, może nie dać dobrych darów dzieciom, które o to proszą? Modlitwa wstawiennicza za grzesznych sprowadza ratunek dla świata, bo przychodzi łaska skuteczna, która rozświetla ciemności wielu i ci tacy stają się zdolni, zdatni do przebywania z Bogiem, do współdziałania z Nim, do bycia u Niego. Gdyby Ci Bóg wystarczył, byłoby dobrze, ale Bóg Ci wystarcza, oprócz tego jeszcze Twoje słabości, czyli zaangażowania grzechowe, które Boga detronizują, osłabiają związek z Nim, one są wrażeniem, jakoby Ci Bóg nie wystarczał. Dlatego trzeba się modlić: Boże, ulituj się nade mną, uratuj siebie, abyś uratował innych. Proś Boga o ratunek dla siebie, abyś był przydatny dla innych. Tak się składa, że dziś ludzie wierzący, Bogu zawierzeni, ulokowani w Bogu, to mają wokół siebie sporo ludzi, którzy nie wiedzą, kim są, nie wiedzą, po co żyją i trzeba ich ratować od ich skłonności grzechowych i obłędnych zaangażowań. Słowami proroka Izajasza, jakże się Pan Bóg do nas delikatnie zwraca, jakże pięknie poucza o Bogu, Ojcu naszym, którego Odkupiciel nasz to odwieczne imię. I prorok zwraca się w modlitwie, aby odmienił Bóg sługi na pokolenia Twojego dziedzictwa, by rozdarł niebiosa i dał zbawienie. Tęsknota Starego Testamentu za Zbawicielem przypomina zeschłą ziemię, tak zeschłą, że aż popękaną. To jest obraz tęsknoty za Bogiem. Taką tęsknotę mają jeszcze dusze czyśćcowe. A tu na ziemi ta tęsknota jest jakby w znieczuleniu.
Bo grzech nie boli, to tęsknota za Bogiem umniejszona. Trzeba więc wysiłku własnej woli, by prawdę sobie powiedzieć, prawdę sobie zarządzić i nie odstępować od prawdy wymagań. Stąd dobra rada: czuwajcie i uważajcie. Czuwaj, czyli bądź do dyspozycji Pana Boga, a uważaj oznacza analizuj, przewiduj, przypatruj się, abyś widział nie tylko to, co widzisz teraz, lecz byś zobaczył to, co za chwilę zaistnieje. Związek przyczynowy i doświadczenie pokażą ci skutki różnych działań. Jeśli chmury mówią o nadchodzącym deszczu, to wszystko, co istnieje, mówi o nadchodzącym czasie i sytuacji. Dlatego czuwaj, bo jesteś w sytuacji Pana Twojego, który odjechał i zostawił majątek, aby go uszanować i pomnożyć. Tak i z Tobą, nie inaczej. Zostawił Ci Pan Bóg ciało i duszę Twoją, umysł, prawdę i talentów wiele. Wszystko dla Ciebie, po to byś tym dysponował, byś zintensyfikował miłość Twojego serca, byś jakościowo zwielokrotnił swoje bytowanie przez miłość tych, których miłujesz, przez oddanie Bogu siebie do końca. Ku temu trzeba Ci zmierzać. Wszak przed Tobą wielkie przyjście Twojego Boga. Tu przed wielkim przyjściem jest oczekiwanie, też powinno być intensywne i wielkie. Adwent, sprzątanie, porządkowanie, ale duszy swojej, myślenia, to przeobrażanie różnych spraw swojego życia tak, by były wprzągnięte w cześć Bogu należną. Stąd Twoja modlitwa może się toczyć wokół słów: odnów nas Boże i daj nam zbawienie. W tym czasie wielkiego nadejścia, którego świat nigdy nie miał, w tym czasie, gdy weźmiesz słowo Boga przed oczy, możesz się nim modlić, czyli karmić. Możesz się odbudować, możesz się wzmocnić i uzdolnić do wytrwania i przetrwania dnia dzisiejszego, bo jutro znowu się zatroszczysz o Boże sprawy Twoje i o sprawy Twoje w Bogu.
Twoja modlitwa przecież jest wysłuchana. I Twoja modlitwa przyniesie owoc, przyniesie owoc. Módl się, a wiele będzie Ci dane. I trwaj w czujności, aby nie zwodzić siebie i nie roztrwonić życia. Pan Jezus przyszedł na ziemię, aby dać ludziom wiarę, czyli relację z sobą, zażyłość, przynależność, łaskę. I daje przykłady i obrazy, i zachęty, aby ludzie chcieli być ludźmi Boga, czyli ludźmi wiary. Bo też w tym dialogu modlitewnym z Panem Bogiem człowieka obowiązuje wiara w stopniu zawierzenia, wytrwałość i zdanie się na Boże wyroki, które istnieją. Grozi bowiem człowieczej modlitwie to, że człowiek poczuje się niewysłuchany, nieuwzględniony. A Bóg daje więcej od oczekiwań i próśb. Bóg pielęgnuje człowieka na wymiar wieczny. To zaś wymaga jakiejś niezrozumienia wielkości tajemnicy, tajemnicy, ponieważ jest dziś ponad wyobrażenie człowiecze. I to wymaga postawy zawierzenia i zaufania Panu Bogu, który troszczy się o człowieka. Dlatego wiara ludzka może być podobna do tej wiary setnika, który jest pewien swojego słowa, jego słowo sprawia, iż zlecenia sługa jego wysłuchuje i dokonuje dzieła. Czy w modlitwie człowiek czyni z Pana Boga sługę? To raczej człowiek jest sługą Boga, a w modlitwie człowiek jest żebrakiem, który prosi o łaskę. Łaska przychodzi do ludzi w wierze ugruntowanych, przeobrażonych, zdatnych przyjąć dar. Często bowiem w nieświadomości swojej wierzący proszą o to, co byłoby dla nich zgorszeniem i duchową trucizną.
Więc jak prosisz Pana Boga o dar, proś pierw o usposobienie własne, odpowiednie do przyjęcia daru, aby dar nie okazał się dla ciebie nie do przyjęcia, nie do udźwignięcia. Dar Boży wymaga dojrzałości. To tak jak władza wymaga mądrości i odpowiedzialności. Tak wielu ludzi przychodzą do Boga i mówią: Panie, Panie. A Bóg patrzy na serce i daje według chłonności i według zbawczego dobra wiecznego. Cóż więc pozostaje? Wytrwała modlitwa o dar, o bliźnich, o sytuację, z jednoczesną modlitwą o pokorę dla siebie, o zdatność do przyjęcia daru, o zrozumienie Bożego zamysłu w dźwiganiu krzyża. Trzeba więc, tak jak Adwent przygotowuje na wielkie nadejście, tak w swoim życiu też zabiegać o to, by nie ulec ułudzie ambicji, aspiracji, woli swojej, by nie ugrzęznąć w owocach tego świata, lecz by się uświęcać. Bo to jest dzieło Boga i to jest największy dar, uświęcenie własne. Matka Najświętsza, która jest doskonałością pośród stworzeń, przeszła drogę ludzką, nie zaznawszy grzechu, pełniąc wolę Boga, stała się najlepiej usposobioną do tego, by przyjąć dar i dać innym dar Boga Zbawiciela. I o to trzeba zabiegać dla siebie, by na podobieństwo Matki Bożej mieć w sobie dobre usposobienie, aby przyjąć dar i wypełnić tym darem wolę Boga. Błogosławiony owoc ludzi uświęcających się to owoc współbrzmienia z Bożym zamysłem, Bożą koncepcją, kiedy człowiek jako sługa nie szuka spocznienia, lecz szuka służebności, W każdej sytuacji ze względu na Boga. Stąd ludzie uświęcenia nie znają spocznienia, nie znają dnia bez krzyża, bo y, wszelkie spocznienie i pomyślność są trucizną, która niszczy człowieczą wiarę. Modlić się trzeba o próbę zrozumienia Bożego zamysłu, aby nie racjonalizować i nie umniejszać Bożego władania w życiu naszym, by być człowiekiem według Bożej łaski.